Michał był zwykłym listonoszem. Codziennie ta sama trasa, te same ulice, te same drzwi. Ludzie rzadko go zauważali. Pewnego deszczowego dnia znalazł list, który wypadł mu z torby. Był stary, pożółkły, bez znaczka. Na kopercie widniało tylko jedno imię. Ania. Michał zawahał się, ale ciekawość wygrała. Otworzył list. W środku było kilka drżących zdań. Jeśli kiedykolwiek to czytasz, musisz wiedzieć, że nie odszedłem, bo przestałem cię kochać. Odszedłem, bo bałem się powiedzieć prawdę. Michał poczuł ucisk w gardle. Zaczął szukać. Pytał sąsiadów, sprawdzał stare adresy. Aż w końcu znalazł mały dom na końcu ulicy. Starsza kobieta otworzyła drzwi. Ania? Zapytał cicho. Skinęła głową. Kiedy podał jej list, ręce zaczęły jej drżeć. Czytała w ciszy, a potem rozpłakała się. Myślałam, że zapomniał, wyszeptała. Michał odszedł bez słowa, bo czasem największą zmianę w czyimś życiu robi ktoś, kogo nikt nie zauważa. Jeżeli podobają Ci się takie filmy, to weź daj subskrypcję i łapkę w górę, będzie mi bardzo miło.